Nie, nie. Na P W tu, tu, tu Audi. Fu.
A otwórz ta buzię, żeby było potwierdzenie, że to na pewno nie ty.
Słuchaj, Denis Załęcki, kurwa, jak cię spotka, masz liścia.
To wchodź, wchodź z tą pizzą. Wchodź z tą pizzą.
Jestem już dzięki tobie piętnaście tysięcy na plusie.
Stań tu za tym, za pizzą, nie?
Co dziś na Karłowicz Wyzwielorypson?
I nagraj filmik, do, żebyśmy ubezpieczenia dostali, bo to e, ktoś sobie jaja zrobił, bo ja streamuję, nie?
Która runda obstawiasz?
Ja powiem, że streamuję, nagraj filmik. O. No.
Dobra.
Tak, e, ja jestem streamerem i nie zamawiałem pizzy, to po prostu jest e, prank moich widzów.
Czersiok. pięć złotych. Dzięki za ten kupon na bramkę Zuzinio przeciwko F C Karlice. Dzięki tobie wygrałem pięć ka, a koleżanka też fajna, materiał na żonę.
Tak, no.
A ty bez kwiatów. Wstyd.
Kapitan Zachar.
Dzięki. Na razie.
Cześć, <laughs> ale musiał dużą torbę.
To dawaj, zróbmy jedną rundkę wokół domu. Mój brat mnie podwiezie R S-ką, R S trzy.
Nie, ja nie lubię Audi. Fuj.
Rel.
Ona nie będzie wsiadała.
Ale ty nie będziesz wsiadała, on mnie podwiezie. Zrobi łutu tutu.
Nie, nie. Na P W tu, tu, tu Audi. Fu.
Dobra, to przyjadę Uberem, racja.
Przyjedź Teslą i będzie Tesla szczerze lepsza od takiej kurwa Audijki.
No rel, rel, le, le, rel.
Następny stream jacuzzi. Słuchaj, Denis Załęcki, kurwa, jak cię spotka, masz liścia. Masz liścia, kurwa. Nie. I tą dziwkę ci też zliściuję, zapłacę jej pięć stów, kurwa. <laughs>
Tak jak tam stań i tak nagraj, ja będę na streamie, nie? Będę Tak, tak, tak.
W sensie jako filmik, tak? Dobra.
Normalnie nagraj filmik, nie?
No już.
No ja jestem streamer Kapitan Zachar i widzowie zamawiają e, no, różne zamówienia.
Mati, pięć Moje nie są pomijane i jeszcze się za mnie podszywacie
Tutaj na pewno to nie jest moje zamówienie.
okay, Okay, to sorry za to.
głąby.
Spoko, nie ma problemu.
Zapytaj, co to jest.
Trzymaj się.
Tylko coś powiem. Słuchaj, Sobel, ja w przyszłym roku rusz, ruszam z Disco Polo, to ty kurwo... <clears throat> Ty kurwo jebana, to się może na dożynkach spotkamy, jak ci wypierdolę liścia celu jebany. Jak ci kurwo zajebie, będziesz kurwo nieprzytomna leżała przed tym koncertem. Trzy dni. Jebana dziwko. <laughs> Żartuję oczywiście. Nie, nie żartuję.
Ludzie. O kurwa, nic nie szkodzi. Kurwa szkodzi.
Ja nie mogę, nie wytrzymam, nie gram, nie gram już, kurwa, nie gram, nie gram, pokręcę się może w kółko, kurwa, nie wiem, może sobie poskaczę, nie wiem, kurwa, może porobię przysiady, nie, no kurwa, nie pogram.
Hej koleżanko, pięknie wyglądasz, uśmiechnięta, zadowolona super laska, ze świecą takiej szukać. Jesteś na streamie u patostreamera Kapitan Zachar sprowadza takie laski jak ty i je upadla, uciekaj stad, będziesz jutro wszędzie.
Tak Ze świecą takiej szukać. O, jeszcze dodał coś, że bardzo się cieszę, że jesteś na streamie i że jestem fajnym chłopakiem. Wkurzają cię donaty?
Nie.
Bo ja mam raczej miłą widownię, wiesz o co chodzi.
No, co mogę
Co? Ja... No, <laughs> o, to Bolesławiecki luz.
Lecimy na Marsa.
Zanim zaczniemy odcinek, sponsorem odcinka jest C S G O Skins, na którym znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Dodatkowo macie szansę na codzienną darmową skrzynkę. Na stronie możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego znajdziecie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. A doładowując konto z kodem trzytrzy dostajecie darmowe dwa złote dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu do doładowania. Strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich.
Kiss or slap może być w rękę. Nie bij mnie. Nie bij mnie, będę się śmiać ze mnie.
Co mam ci dać? W buzi, kurwa, w ten? W rękę?
Tak, no. No żeby tak nie było, że wiesz, w usta coś. <laughs> No, no bo kurwa, no jakbyś mnie uderzyła, to wiesz. <laughs> To by dziwnie wyglądało. <laughs> No. To już tak wiesz, przynajmniej takie nieofensywne na kamerze, nie? Teraz ja tobie mam wybrać kiss or slap. A czemu w rękę? A może co w policzek? Mogę w policzek?
No, w policzek możesz.
Naprawdę nie widzicie, o co chodzi? Że szczek piesi? Co? No pies szczeka, kurwa. Szczek piesi. Pies szczeka, szczek piesi.
Kręcę cię. Z tą wysyłają laską. Mówią, że jesteś do niej podobna. Ale moim zdaniem w sumie to nie jesteś, więc...
No to pokaż mi to.
Tą wysyłają. Wiesz, która to?
Wiem, która to.
No, właśnie. Nie, to nie jest ona jak coś. Powiedz, że to nie jesteś ty.
No to <laughs> nie jestem ja!
Czekaj, czekaj, no przyłożę telefon. No, chodź bliżej. Żeby nie było, że to jesteś ty, bo... Jeszcze bliżej, no żeby było widać, no. Idź blisko.
Koleżanka C O S ma za uszami, bo tak reaguje beka.
Czekaj. Mów teraz, że to nie jesteś ty. No mów.
No to nie jestem ja! What the fuck?
Mów, że nie jest, to nie ja, Nat- ja nie jestem Natalia Wayne, mów. No mów.
Nie jestem Natalia, Natalią... Jak ona ma?
Wayne. Że nie Jestem, tak, nie jestem Natalia Wayne.
Wayne?
A jak dupsko wypinala na kamerze, to były jajca.
Jaki dupsko wypinałam na kamerze?
No dobra, powiedz, że, że po prostu to nie ty, nie?
No to nie jestem ja.
Nie jest podobna, nie... Dobra, chodź bliżej, bo nie widać tak dobrze. No dawaj.
Ja nawet nie jestem blondynką.
No nie jest.
No nie pamiętasz kolegi dwadzieścia osiem lat.
przepraszam.
Nie, nie pamiętam nic czego takiego.
A otwórz tak buzię, żeby było potwierdzenie, że to na pewno nie ty. Jak na tym zdjęciu.
Pisalasz z nim dziesięć dni na Tinderze.
Przestań!
<laughs> Nie no, teraz to cię wkręcę. No jesteś może minimalnie podobna, ale ty masz włosy całkiem inne, więc...
Płaczę.
Nie, Sitoma mamy w przeciwnej.
Ale jest chujowy.
Ale on ma E Q warte mojego samochodu, kurwa. On ma warte E Q dwieście tysięcy złotych.
No to co, no to miesięcz, miesięczka, miesiąc, kurwa, to
Ty masz kurwa miesiączkę, debilu.
Miesiączka.
I teraz tak.
Pierdzielasz się pod prysznic.
Dobra, no przetestujmy nasze, mamy mało czasu.
No. R S Mode równa
Przy, podchodzisz do niej, co robisz?
Cześć koleżanko, wziąłem dla ciebie różę.
Nie, kurwa, nie!
No, to co?
Masz różę w ręce, pierwsze co, zanim się przywitasz?
Proszę.
Proszę.
No.
Ona mówi, o dziękuję. I wtedy bierzesz ją za dwie, dwie rączki, przybliżasz i buziaczek w, w, w policzek. Poważnie ci mów, policzek albo przytulenie, zależy jak tam są dwie szkoły, nie?
No. No.
No i, i jak tam, mówisz, i jak tam, i ona ci zacznie coś tam pierdolić. Najważniejsze to jest kobiecie dać, się, dać wygadać, bo kobiety to lubią pierdolić, pierdolić, pierdolić.
Tak.
I mówisz, wyglądasz jeszcze ładniej niż yy, przez monitor.
Okej. Jak na ciebie patrzę, to aż mi się oczy rozjechały.
Nie może się dowiedzieć, że masz zeza.
A.
Jeszcze, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jeszcze nie.
To ja muszę tak, wiesz, oczy takie, no, mieć przymknięte.
Jak zabijesz jednego, oni przyjdą do nas.
Dwóch banana. Long i banan dwóch.
Nice.
Pojebało cię?
O la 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 la!
Chłopie.
Ona chyba udaje, że je. Też tyle mam tyle worków na chacie, a w bloku mieszkam. Znaczy może nie aż w takim stopniu jak oni tu mają, ale pamiętam, że kiedyś też tak troszeczkę. <laughs> Ale to było jeszcze w czasach na studiach. Nie, nie, to nawet nie były studia, to liceum było. No, trochę, no trochę się melina zrobiła. <laughs> I pamiętam, ciotka przyszła i mówi, bo to jeszcze było jak tu mieszkałem. I mówiła, że ten, że, że no trochę odjechałem, nie? I że mam to ogarnąć w trimigach. Nie no, afera była. Ja to tak nie powiedziała w trim... No, była, no krzyczała, krzyczała dużo. <laughs> Zrobiłem melinę.
Masz kurwa żry. No gryź kurwa! Cicho. Przepraszam. Nic mu nie daję.
Czas na żonglowanie? Mam dwie piłeczki. Trzecią gdzieś zgubiłem. Teraz, o, jest. Mam trzy. Kurwa, nie umiem jeszcze. Nie wyjdzie mi.